Witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj będę grał z moim tatą w D O S. E, muszę dopasować do karty trzy i dziesięć jakąś kartę. Co?
Pokazywałem, że mam siedem kart.
I ja zauważyłem, tu daję dziesiątkę, a tu moją jedyną opcją jest dwójka i jedynka. I tyle.
I te karty odrzucamy.
Wiem, dopasowania kolorystycznego nie było. Teraz wykładam karty dla taty. Masz pięć i cztery.
Hm.
cztery, okej.
I tyle.
To wykładaj mi dwie. To, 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 to ja mam tu co dołożyć. Proszę, tu to samo co wcześniej, tylko że jedynka jest żółta, nie niebieska. I tyle, i dos.
I odrzucamy już te karty.
Wiem, pamiętam. Sześć i cztery tata mam.
I tata pobiera, bo nie ma nic. I już nic nie mogę dołożyć.
To odrzucasz te karty?
Wcześniej coś zagraliśmy, jak nie była używana karta, powinna zostać. No ale okej, to teraz zostają dla ciebie.
<laughs> To taki sam ruch robię jak ty. Ciągnę kartę. O, a jak ma, a i, i, mog, i robię ruch.
Mhm.
Opłaca się bardziej do czwórki czy do szóstki?
Nie wiem.
Tutaj do szóstki. I tyle.
Możesz jeszcze drugą dołożyć.
Jaką?
To może być na przykład jedynka.
Albo jakaś inna.
Mhm.
To wyłożę piątkę.
I zabieramy teraz prawidłowo tylko tą jedną część.
Dobra.
I ja też nie mam nic. Teraz ty.
Ja też nie mam nic.
Ja też nie mam. O, mam.
Co miałeś, bo zakryłeś cztery, cztery i cztery. Piątka. Nic nie mam.
To bierz kartę.
O, mam.
I co teraz, jak dopasowałeś kolorem?
Mam dopasowanie kolorystyczne.
I możesz wyłożyć jedną kartę z ręki dodatkowo, trzecią.
To wiem. To może nie będzie ósemka. Czyli z tego by wyszła liczba pięćset osiemnaście.
Dobrze, teraz ja.
jeden do jeden. osiem do osiem.
I zabieram.
Pobieram jedną kartę.
Nie. Pobra- pobrałbyś kartę, jakbym miał podwójne dopasowanie, w sensie do karty bym dobrał dodatkową. Teraz wykładam jedną i mogę dwie swoje wyłożyć. Więc uwaga.
Taka. I boję się. Taka? Ojej. Ojej. Dobra, tyle.
Teraz mój ruch.
Wygra
D O S.
Wygra chyba D O S. Nie.
I tyle. I mogę wyłożyć jedną kartę.
A ja mogę pobrać jedną kartę.
Nie pobieraj.
Dlaczego?
A jakie masz, pokaż, jakie masz ładne. Czy Adaś powinien coś pobierać? Zastanów się.
Ja chyba wygrałem.
Tak. A mi została karta taka.
Jedynka złota.
Czyli ile dostałeś punktów za tą grę?
Jeden punkt. <laughs> Bardzo mało. Po prostu odle. Po prostu bomba świata. Jeden punkt za dwadzieścia jest. Musiałbym zdobyć sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Pa, oglądajcie więcej odcinków na kanale AdaśPlus. Pamiętajcie, że jeśli Wam się podoba, żebyście dali łapkę w górę. Pa, pa.